Witajcie. Jestem dzisiaj nad jeziorem Kochanki, naszym tak zwanym kupanym. Często tutaj jeździmy, bo to jest bardzo blisko miasta. Dzisiaj jestem sam, bez Karola. Dzisiaj Karola brat ma przyjęciny, także nie mógł ze mną mi towarzyszyć. Na miejscu byłem o godzinie siódmej pięćdziesiąt, jeśli się nie mylę. A jest godzina, już wam mówię, ósma czterdzieści pięć. Także już łowię prawie godzinkę. Mm. Udało mi się złapać jednego szczupaczka. Malutkiego. Mam małego, małego szczupaczka. Taki może trzydzieści pięć. Odhaczę go i już wypuszczam do wody. To na muszkę. Jeden jeszcze mniejszy mi spadł. Teraz jeszcze trochę połowię, przejdę się tam. Ten kanał. Tym kanałem naprawdę dość często padają ryby. I potem może jeszcze wrócę z powrotem na jezioro. Idź sobie. Dzięki.
Cześć, ja już jadę do domu. Łowiłem jakieś dwie godzinki. Tylko złapałem tego jednego szczupaczka. Jeden mały szczupak mi spadł i już tu, tutaj przed chwilą taki ładny garbus chwycił mojego, moje kopyto. Bo to jest siedem i pół centymetra. Sam się dziwiłem, ale tak miałem tylko mm, przynętę włożoną do wody i tylko dziabnął. Nie zaciął się. Ja będę jechać i trzymajcie się. Łamania.